Cześć, witajcie na tym kanale. Z tej strony Dawid Góra i zapraszam Cię do pierwszego merytorycznego filmiku na tym kanale. Dzisiaj poruszymy bardzo ważny temat. Zresztą tutaj na tym kanale będą same ważne tematy. Trudności w pracy kierowcy, jakie spotykają. Myślę, że większość kierowców jeżdżących na autobusach miejskich lub regionalnych. Mamy sobie wąską drogę. Zazwyczaj jeździmy po wąskich drogach. Niektóre linie są w takich miejscach, gdzie musimy się dużo mijać z autami osobowymi, z ciężarówkami. Niektóre infrastruktury drogowe są tak zrobione, że miejsce jest duże, a droga jest wąska. I też trzeba sobie z tym poradzić, czasami wjechać na chodnik, ustąpić miejsca większemu pojazdowi, czasami gdzieś zjechać do prawej, do lewej, zatrzymać się, zwolnić i to wszystko musimy tutaj robić. Dzisiaj sytuacja będzie na wąskich drogach podczas mijania się z tak zwanymi suwami. Mijamy się z tak zwanym suwem. Tak zwanym, ponieważ są to auta dużo większe niż zwykłe auta. No coraz częściej właściwie jeździmy dużymi autami. No i to duże auto mija się z autobusem. Jakie tutaj trudności napotykamy jako kierowcy właśnie podczas mijania się z takimi autami? Co robią kierowca osobówek, co bardzo utrudnia? I wymienię tutaj 5 takich podstawowych zachowań, które być może jako kierowca osobówki to oglądasz i widzisz i chciałbym, żebyś sobie właśnie uświadomił, że to bardzo utrudnia naszą pracę. Mijamy się z Wami na wąskiej drodze i auto osobowe typu SUV nie zjeżdża do prawej strony, a jedzie sobie środeczkiem, ma metr odstępu lub nawet półtorej, no i zatrzymuje się w miejscu. I my jako kierowcy 12-metrowego lub 18-metrowego autobusu musimy kombinować, co tu zrobić, żeby Was ominąć, bo wyście sobie tutaj na środeczku stanęli i czekacie. I to jest najtrudniejsza sytuacja, bo wąsko jest, dwa auta normalnie by się minęły, miejsca jest nawet na półtorej auta waszego i jednego mojego, więc miejsca jest więcej zazwyczaj niż tak się wydaje. Aczkolwiek kierowcy osobówek, SUV-ów coraz częściej stoją i czekają. Macie prawo jazdy już od pewnie dawna albo od niedawna, kupujecie sobie duże auto, jeździcie nim prawie codziennie. Ja codziennie jeżdżę różnymi autobusami, muszę się do nich przyzwyczajać, a tutaj nagle auto osobowe sobie jakby pokazuje brak tego wyczucia na wąskich drogach. I z jednej strony rozumiem, że jest to strach przed tym, żeby nic nie uszkodzić.
Ale z drugiej strony, z mojej perspektywy, zaznaczam, z mojej perspektywy wygląda to komicznie, ponieważ ja, żeby minąć, muszę wymanewrować w prawo, w lewo albo czasami cofnąć i patrzeć mocno na wasze lusterko, żeby nie uszkodzić. Jechać bardzo, bardzo wolno i wręcz z chirurgiczną precyzją uważać jeszcze na drzewa, liście, ponieważ autobus miejski lub regionalny ma wystające lusterko z prawej strony i często można właśnie tym lusterkiem gałąź lub drzewo zahaczyć. Więc drodzy kierowcy, jeżeli macie miejsce z prawej strony, popatrzcie sobie w lusterko, ile tego miejsca jest i zbliżcie się na tyle, żeby w lusterku było widać gdzieś mniej więcej taką odległość, bo zazwyczaj jest taka i myślicie, że to jest blisko, aczkolwiek blisko to jest tak, albo chociaż wyjść, zobaczyć, to też dużo, dużo robi. A często właśnie kierowcy właśnie tych dużych osobówek stoją i czekają. No i jakaś tam uwaga typu, że zjedź do prawej, nic nie daje, on będzie czekał. To jest właśnie ten pierwszy taki argument, który mówi, że nasza praca wymaga właśnie precyzji. Druga sprawa. Było stanięcie na środku, to niektórzy robią tak, że chcą zjechać do tej prawej strony. I teraz, żeby było jasne, to, że się uśmiecham, nie znaczy, że się z tego kogoś śmieję. I to jest bardzo ważne, bo niektórzy mogą to odebrać, że ja się z tego kogoś śmieję. Nie, nie, dla mnie po prostu jest to śmieszna sytuacja, że ktoś stoi na tym typowym środeczku, ale chce zjechać do prawej i stoi pod skosem. Dziwna sytuacja, nie? Bo robi taki jakby łuk do lewej i potem do prawej i stoi w poprzek. I to jest sytuacja, której też nie potrafię zrozumieć, dlaczego ktoś tak robi. Zamiast zjechać leciutko do prawej już wcześniej, robi dziwny łuk i stanie w poprzek i wtedy my też nie mamy możliwości minięcia takiego pojazdu, bo też musimy się nagimnastykować, żeby tego tyłu nie ściąć, ponieważ autobus też ścina sobie łuk i mam wrażenie, że czasami właśnie kierowcy osobówek mają wrażenie, jakby jechali 50-metrowym autem. Jakby słów to nie wiadomo, co to było, nie? A tymczasem no, ja muszę tym 12-metrowcem sobie tam pomanewrować znowu, uważając na drzewa i na liście, żeby tego tyłu wam nie zakosić, bo potem jak wy się zatrzymacie, a ja pojadę, no to będzie moja wina. Bardzo ważna kwestia, zjeżdżamy lekko do prawej strony, łagodnie, nie robimy ostrych skrętów. Trzecia rzecz bardzo ważna to prędkość, z jaką nas mijacie. Czasami jedziecie właśnie tym przysłowiowym środkiem, jedziecie z taką prędkością, że my musimy nagle przyhamować i zjechać do prawej. I wtedy ja jako kierowcy mam mało czasu, żeby ocenić, czy nie zahaczę lusterkiem jakiejś gałęzi czy drzewa. A wiecie, że ja jadąc autobusem miejskim czy regionalnym i mam powierzone mienie, więc jestem za to mienie odpowiedzialny, więc jak ja zarysuję sobie lusterko, to szef mnie tutaj pociągnie do odpowiedzialności. Oczywiście jesteśmy ubezpieczeni, aczkolwiek dużo więcej takich sytuacji to jest składowa, że będziemy spłacić większe składki, tak? Więc generalnie nie wpłynie to dobrze, a poza tym nikt nie chce jeździć obdartym autobusem. Więc takie zachowanie, że jedziemy bardzo szybko, bo autobus to sobie tam niech zjedzie, wymaga właśnie od kierowcy dużej oceny w szybkim czasie i czasami możemy się pomylić, więc warto by było, mijając się z autobusem miejskim lub regionalnym lub jakimkolwiek na wąskiej drodze, zwolnić, wiedząc, że to jest duży pojazd, który musi sobie poradzić, musi nadrobić łuk, musi ocenić, czy tam żadnego drzewa po drodze nie ma. Bardzo, bardzo istotne. Polecam się nad tym zastanowić. Czwarte zachowanie, które no jest dla mnie zrozumiałe, bo chcecie dobrze, a z drugiej strony trochę niebezpiecznie, nie? Oceniacie właśnie, żeby zjechać do tej prawej, fajnie, pięknie, i nagle w pewnym momencie zwrot o 180 stopni. Cofacie do tyłu. I cofacie w taki sposób, że zajmuje nie dość, że to zajmuje bardzo długo, to jeszcze znowu ktoś slalomem sobie cofa i zostawia więcej miejsca od prawej strony niż wcześniej. Więc ten manewr, który miał pomóc, zazwyczaj utrudnia, bo znowu ja muszę wtedy sobie albo pomanewrować, albo cofnąć, albo poczekać, co zajmuje niestety czas. Dlatego po raz kolejny w tym punkcie czwartym warto łagodnie od razu zjechać do prawej strony. Jeżeli nie ma miejsca, wykorzystać jakiś wjazd, jakąś bramę można też wykorzystać po to, żeby ustąpić miejsca kierowcy autobusu. Ale ktoś powie, ale ja nie zamierzam ustępować kierowcy autobusu. On jest większy, on ma czas, on ma rozkład, on niech sobie poczeka, ja mi tu się spieszy, ja tu muszę sobie do pracy, ja mam to gdzieś. I właśnie tutaj chodzi o to, że ta kultura na drodze jest bardzo ważna. My mamy być dla siebie bardzo mili, bardzo uprzejmi i to, że ktoś jakby musi ustąpić większemu pojazdowi, powinno być rzeczą naturalną. Powinno być rzeczą naturalną, ponieważ my wozimy ludzi w większej liczbie i nam jest trudniej wymanewrować, co nieraz okazuje się, że kierowca osobówki ma trudniej od nas. I to jest bardzo ciekawy paradoks, że my 18-metrowcem łatwiej manewrujemy niż ktoś 5-metrową osobówką.
Który, dodam jeszcze, że który jeździ bardzo długo swoim autem. I to jest ciekawe, że niektóre osoby w osobówkach wyglądają bardzo komicznie. I znowu, to nie chodzi o to, że ja się z tego śmieję, po prostu to zachowanie wygląda komicznie, że ktoś jedzie bardzo dużym autem, taka zgrabna osóbka jedzie autkiem i teraz nie wiadomo, gdzie ona tu ma pojechać. O! I jest bezradna. Więc no sposoby są dwa. Albo nauczyć się manewrować i mijać z autobusami, a właściwie to trzy. Nie jeździć tam, gdzie są autobusy, albo kupić sobie mniejsze auto. To są rozwiązania. Albo jeszcze przesiąść się na autobus, to też może być jako rozwiązanie. Ale no, zachowanie niektórych osób jest bardzo dla mnie niezrozumiałe, ponieważ jeżdżą dużymi autami i potem jakby panikują i patrzą z 10 razy, jak tym autem właściwie się porusza. Co z nim zrobić, jak tu skręcić, bo ktoś sobie jechał tylko prosto, w lewo, w prawo i nie musiał się z kimś mijać i teraz przychodzi mijanie z autobusem i jest osobą bezradną. No i punkt piąty, który dla mnie jest bardzo dziwny, wiele osób tak robi, wiele osób się tak zachowuje i dziwi mnie dlaczego. Dziwi mnie dlatego, że na kursie nauki jazdy tego nie uczą. Nie wiem, skąd się te nawyki biorą. Zjeżdżanie do prawej strony, skręcając w lewo. I nawet powiem więcej, najeżdżanie na pas do jazdy na wprost. Załóżmy, że są dwa pasy. Jeden do skrętu w lewo, a drugi do jazdy na wprost. I teraz ktoś, kto skręca w lewo, robi taki duży łuk, że najeżdża na linię rozdzielającą pasy ruchu lub wjeżdża nawet na ten pas ruchu do jazdy na wprost, żeby skręcić w lewo. Chociaż nie ma takiej w ogóle potrzeby. Ma 5-metrowe auto, które nie nadrabia takiego dużego łuku, a mam wrażenie, że właśnie kierowcy osobówek, tych większych, mają wrażenie, jakby jechali 50-metrowym pojazdem o szerokości 10 metrów. Że muszą zrobić mega wielki łuk, żeby kąt 60 stopni pokonać bardzo dobrze. No, powiem Wam szczerze, kierowcy osobówek. Ja skręcając autobusem w lewo, 12 czy 18-metrowym, nie robię łuku w prawo. Nie nadrabiam łuku w prawo. Wyciągam swój pojazd do przodu, a następnie skręcam. Dlaczego tak robię? Właśnie po to, żeby nie dochodziło do sytuacji stykowych. Wykorzystuję miejsce, które mam z przodu, a nie z boku. Oczywiście są sytuacje, w których trzeba wykorzystać miejsce z boku, bo droga jest na tyle wąska, że z tej strony jest szeroko, a tam jest wąsko, to muszę wjechać na pas do jazdy naprzeciw, ale zazwyczaj skrzyżowania są tak skonstruowane, że nie ma takiej potrzeby.
Wiele osób właśnie robi to na dużych skrzyżowaniach i nie mam pojęcia, skąd ten nawyk się bierze. Dlaczego tak się ludzie zachowają? Może ktoś mi wyjaśni w komentarzu, dlaczego tak, może ktoś tak robi i wiem, że to jest na poziomie nieświadomym, ale aczkolwiek ja jadąc autobusem, widząc takie zachowania, od razu hamuję, bo nie wiem, co ten kierowca ma na myśli. Czy on chce na mój pas wjechać, czy on chce zmienić pas ruchu, bo się pomylił, czy faktycznie chce taki duży łuk zrobić, bo ma jeszcze przyczepkę niewidzialną z tyłu. Nie wiem, nie mam pojęcia. Są to dziwne zachowania, które utrudniają. Te 5 zachowań, które tutaj przedstawiłem, ma na celu uświadomić kierowców osobówek, że my jako kierowcy jesteśmy poddenerwowani to może tą sytuacją, a być może jest nam trudniej, a być może to zabiera czas, więc są rozwiązania, które warto wdrożyć, mijając się z autobusem podczas mijania się na wąskiej drodze. Mam nadzieję, że poruszył Was ten filmik. Jeżeli nadal uważacie, że to są gówniane treści, zapraszam gdzie indziej, a tych, co chcą posłuchać, zapraszam tutaj na kanał. Do zobaczenia. Cześć!